Hejka, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Tutaj jest Maja, a my właśnie jedziemy na e, pierwsze zawody Mai z Gardeją e, do Barłomina. W zasadzie na razie jedziemy do stajni, żeby przygotować konie, ale e, dzisiaj właśnie na tych zawodach będę oto tej pani <laughs> luzaczyć, także na pewno coś z tego zobaczycie, także jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania.
Luzaczyć.
My już jesteśmy w stajni, tu jest Maja, gdzieś tam jest Gardejka na pastwisku, a my teraz idziemy przygotować sprzęt do stajni i po Gardeję, żeby ją troszkę wyczyścić, przygotować do transportu, no i później będzie jechała.
Tak jest.
Maja, co tam? Co robisz?
A, skupienie dwieście procent.
No, taka piękna fryzurka na ogonku.
Gardeja sobie dzisiaj pierwszy raz, bo się tak narapirowała ogon.
<laughs> No, taki zejstał do góry.
Bez kitu.
To było piękne.
Nie wiem.
Koniu, jak się czujesz? Aha, rozumiem. Super. <laughs> No. Jeszcze tutaj odkurzanko. Co prawda jest już pięknie lśniąca, ale wiadomo, jeszcze trzeba dokończyć wszystko, żeby było pięknie. <laughs> No.
Polerowanie.
Tak, polerowanko. Tu jest jeszcze ogonek, pięknie też. I koń. Tak, tutaj koń sobie stoi.
Cześć, słodziaku.
Taki koń.
Cześć, słodziaku.
<laughs> No. Niedługo będzie transport i będziemy się pakować. Mmm, pyszne.
Tu coś jest, co zabierasz?
Tata, a weźmiesz siano do siatki, to tam jest.
Właśnie, nie wiem, nie, nie ma.
To musimy wziąć sianko. Tak, tą drogę.
Gardejka już się nawiąże.
Super.
Jej.
Nie, nie, nie.
Aha.
Tu od razu nam musi się nad tym wykręcić, nie?
A tu się pakuje drugi koń.
Głowę, głowę tam siurę trzeba.
Lepiej ukotwiczone w dużych ugrupowaniach europejskich, czy to lewicowych, czy centrowych, i mogą przez to wywierać wpływ, wywierać wpływ na politykę.
Jak tam Maja? Jak tam emocje? <laughs> Maja, Maja.
No, po pakowaniu trochę
Polityk holenderski czy
to było stresujące.
No.
decydował o tym, jakie wybory będą w Polsce, bo zawsze będzie partia, która będzie niezadowolona z wyniku wyborów i zawsze będzie podważała jego w mniejszym lub większym stopniu zasadność to, co Spraw bieżących dotyczą, nie reagowali.
No, ale już tam Gardejka jedzie sobie w tym oto pięknym koniowozie. No. Jesteśmy już. Prawie.
Pięć lat tłamszenia Polaków, którzy myślą inaczej, przynosi swoje efekty. Niestety w tej redakcji. Bardzo nad tym boleję. Bardzo nad tym boleję.
Nie mają, nie mają drogi na ten duży, duży ruch.
Żadnej formy agresji akceptowaliśmy i akceptujemy bez względu na to, czy to agresja słowna.
Mm, Maja.
Święto z okazji porażki. I to było wyraźnie święto z przegranej.
Tu jest parkour.
Natomiast chcę podkreślić, że to był też ruch wyprzedzający, bo
Tu jest parking, tu jest wątpię.
Mm.
oczywiście taki ruch społeczny zapowiadał Szymon Hołownia, więc
Mhm. O matko, jaki mokry koń.
Mania to też
Dobra.
Pan tutaj będzie stał?
Tak.
Czy to jest dobry pomysł, żebym ja tu też przyjechała samochodem?
No, no chyba tak.
Tu się teraz dziewczyny stępują. Przed chwilą Gardeja wysiadła z koniowozu. Jest spocona. No ale chwilę się...
Cholernie spocona.
<laughs> No...
Się zestresowała.
No wiadomo, stresowała się i tak dalej, ale teraz chwilę występuje i...
Gorąco tam miały.
Maja poszła oglądać parkour, a ja trzymam jej konia. I tutaj sobie chodzimy na takim, o, placyku. Czy tam? Strasznie muchy gryzą. O. Tam jest koniowóz. I się tu stępujemy. Chwilkę, no, trawkujemy i tak dalej. Już powoli wysycha. Także tak. A Maja zaraz przyjdzie, będziemy ją pewnie czyścić. Teraz sobie tam gdzieś oglądają parkour. No. Ale jest bardzo spokojna Gardejka, także dobrze. Gardejka jest już osiodłana. Tutaj Mai noszę kask. Maja też już jest przebrana w strój konkursowy. I teraz się stępują chwilkę przed startami, jeszcze przed rozprężeniem, bo jeszcze mają trochę czasu. No, także się stępują tutaj na tym placyku już osiodłane.
Pochodzę, potem wsiądę, tu ją rozstępuję i pójdziemy na rozprężalnię rozgrzewać się troszeczkę bardziej. <laughs> Taka spontaniczna gadka. <laughs>
Zobaczcie, jak chcę te spontaniczne gadki to jeszcze.
Tu się Maja stępuje. Maja, jak tam?
Tak, dawajcie
Mm. Tu też inne konie.
Tam Maja już na rozprężalni. Tam jak widzicie jest parkour, to jest rozprężalnia. Będą się rozgrzewać.
Do startu otrzymuje Jakub Jarecki i koń Feniks. Jeździecki Klub Sportowy Barłomino. Wynik Julii Lesner na koniu Łuszczenko. Wynik Bajadery do zero punktów karnych osiem osiemdziesiąt cztery do normy. Przygotowuje się Jagiełka i następnie Bajadera w treningowym przejeździe. Wynik Gardei jeden punkt karny, trzy zero do normy. Sygnał.
Jak tam Maja?
No powiem Wam, że jestem zmęczona totalnie. Dałam z siebie sto procent za, i za pierwszym przejazdem, i za drugim, więc jakby nie mam do siebie żalu, że coś tam nie wyszło.
Po prostu nie dawałam rady fizycznie. I tyle.
No, ale drugi przejazd był super.
Ale z drugiego przejazdu jestem bardzo zadowolona. Ona też już przestała rżeć aż tak do Dolce Vity, więc dało się normalnie z nią popracować, no nie? Dało się złapać kontakt i mogłam z nią coś lepiej.
No, tak.
Zrzutka była oczywiście yy, przez tempo, przez to, że jej nie przytrzymałam, zamiast troszeczkę wziąć ją na siebie, wyrzucić, to, to nie, to na płasko ją poprowadziłam, ale jakby to moja wina. No a za pierwszym przejazdem to tak jak mówię, po prostu nie dawałam rady po-, fizycznie.
O, i ja tam do ciebie napisałam na Instagramie Tabela podłoga W siedem.
Odpisałam coś, czy nie?
E, tak, napisałaś, o której będziesz godzinie.
O. A, to wiem, to wiem, to wiem. Mam ten.
A, to dobra. No dobra, dobra. No w sumie byś nie miała tego popiesznego, nie?
Nie, nie, <laughs> z tamtym już się za dużo. A widziałaś, że się... Nie, ciebie, ciebie nie było na pakowaniu.
Byłam przelotem. Że się odpiął? Zerwał, bo nie widziałam.
Odpiął. No i koń już jest gotowy do transportu, ma na sobie transportery, teraz jeszcze wsuwa trawkę. No i zaraz będziemy się ładować. Zobaczymy, co to będzie, bo w drodze do Barłomina pakowanie łatwe nie było. Zobaczymy, trzeba być dobrej myśli. No i mam nadzieję, że nie będę musiała wracać na koniu.
No, no idź spać. Dobranoc. <laughs> I teraz Gardeja przeskakujecie.
A co to za bobki?
Gdzie?
Żeby zająć?
Okej, także my już wróciłyśmy do domu. E, o, tutaj jest Maja. Także ja chcę wam podziękować za oglądanie.
Ja również.
Mam, <laughs> mam nadzieję, że taki filmik wam się spodobał i widzimy się w kolejnym.
I zostawiacie łapki w górę i subskrypcję dla Malwiny.
Dokładnie.
<laughs>
No, także do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!